Widzowie, w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie unboxing mojego nowego rodpoda. Jest to MIKADO Starter pod 3 rod i zaczynamy unboxing. Bardzo się cieszę, bo ogólnie dopiero zaczynam przygodę z karpiarstwem. Wcześniej łowiłem na spławik i na metod feeder, a teraz chciałbym zacząć z karpiarstwem tak trochę. I na razie sobie kupiłem, a jutro zobaczycie film. Przyjdą mi sygnalizatory i swingery. O, tutaj mamy. Tutaj będę wszystko kładł na razie. Jak czegoś nie widać, coś źle widać, to przepraszam, ale nie jestem najlepszy w nagrywaniu. No to sobie odłożymy na bok. I mamy to. O, a teraz przechodzimy do składania. Bierzemy to te zaślepki, odczepiamy. Bierzemy następną część i wkręcamy. Tak samo z drugą. Bierzemy i też wkręcamy. Odkładamy na bok zaślepki, ja sobie włożę do kieszeni, do spodni. Bierzemy następną część. Zdejmujemy zaślepki. Można sobie też do kieszeni włożyć albo gdzieś na bok odłożyć i wkręcamy. I teraz drugie. O, też odkładamy sobie na bok. I teraz bierzemy tą główną część i skręcamy nogi. Ja skręcam tak, zaraz zobaczycie, jak ja skręcam, wy możecie inaczej. O, tutaj macie różne stopnie regulacji. Nóżka może być tak, tak i tak. Ja sobie daję z przodu, no nie, to tutaj chyba nie ma przód, tył, ale uznajmy, że to jest przód. Ja sobie daję z przodu tak na równo, no nawet to jest przód, a z tyłu sobie daję tak lekko zgięte. O. I drugie tak samo.
Mamy już to zrobione. Ustawiamy sobie długość. Ja sobie tutaj wcześniej zaznaczyłem, z wędką przymierzyłem, jaką ja chcę długość. Wiem, to się może chyba nie zmieścić tutaj całe. O, spróbujemy trochę oddalić. O, teraz widzimy w miarę całe, tam się nie patrzcie, tu nic nie ma. Teraz bierzemy to i dajemy, o tutaj, żebyście coś widzieli. Ja sobie z przodu daję tak, że i tutaj pilnuję, żeby to było równo z tym tutaj. Tak? I zamykam. O. A z tyłu daję sobie tutaj i wsuwam do samego końca. O, i tak oto prezentuje się ten rodpod od Mikado. Czekajcie, wezmę was do ręki na chwilę. O, tutaj tył, a tutaj przód. O, a tak się prezentuje w całości. Pa, pa.